Żeby kobiety nie miały prawa głosu.
Oczywiście, że tak. I pani...
I pan uważa naprawdę, że nie powinny mieć prawa głosu kobiety?
Ależ oczywiście, że tak. Zaraz panu wytłumaczę dlaczego.
Słucham.
Nie pan popatrzy, nie, nie pan popatrzy. Ja dopiero zobaczyłem to do, do, dopiero nie, nie, a niedawno. Napisałem kiedyś taką książkę Historia i Zmiana, napisałem czterdzieści lat temu. I w niej pokazuję, jak lewica objęła władzę w latach dwudziestych i trzydziestych poprzedniego wieku. No, wszędzie na świecie. Myślę, co, co było tego przyczyną? Teraz dopiero kobiety uzyskały prawo głosu. Kobiety zawsze głosują za państwem opiekuńczym. Kobiety bowiem przywykły, ktoś się nie opiekuje. To jest facet, który się opiekuje. To jest dla niej normalne. Jeżeli, wielu miałem kobiet, prawda, w życiu, które jak zrobiły jakieś głupstwo, to, mi, to ona mi mówi, dlaczego mnie nie, nie zabroniłeś? Mężczyzna tak nigdy nie powie. Otóż, otóż kobiety przywykły do tego, że ktoś się nimi opiekuje i będą głosowały za państwem opiekuńczym, czyli za socjalizmem. Dlatego też, jeżeli mamy przeżyć, to kobiety muszą stracić prawo, mogą być wybierane. Pani Thatcherowa, której pani dwa razy przerwał mówienie o niej, świętej pamięci Lady Małgorzata, mówiła mi wyraźnie, ona jest przeciwko prawu kobiet do głosowania, ponieważ kobiety mają mniejsze szanse bycia wybrane, jak kobiety głosują. Bo kobiety głosują na mężczyzn. Jeżeli by kobiety nie głosowały, to kobieta ma większe szanse być wybrana, bo...
Uważa pan, że połowa Polaków nie powinna mieć prawa głosu?
Ale przecież połowa nie ma prawa głosu.
Połowa dorosłych Polaków nie powinna mieć prawa głosu.
A, a dlaczego tylko dorosły? Dlaczego pan uważa, że szesnastolatek nie może głosować?
Nie powiedziałem, że tak, nie, że tak uważam.
No widzi pan, to jest, no, no, no to dlaczego?
Natomiast jakąś, jakąś granicę wieku trzeba wyznaczyć.
A dlaczego?
No tak uważam, że moi synowie, którzy mają osiem cztery lata, nie są gotowi do tego, żeby podjąć, żeby zagłosować świadomie.
No ja, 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 ja w ogóle nie jestem demokratą, w związku z czym ten problem dla mnie nie, dla mnie nie istnieje. <laughs> Natomiast widzi pan, widzi pan, yy, musi pan zdać sobie z tego sprawę, że jeżeli ja mówię, że kobiety nie powinny mieć prawa głosu, to nie znaczy, że ja nie lubię kobiet. Jeżeli ja mówię, jeżeli nie, jeżeli ja mówię, że tak, jeżeli ja mówię, że dzieci, a dlaczego nie pan, pan, pan rzeczy obraźliwe dla dzieci?
To jest obraźliwe dla kobiet. Oczywiście, że tak. To nie jest obraźliwe.
Jak to nie jest obraźliwe?
To jest biologia.
Po...
Dziecko się edukuje z czasem, aż dochodzi do momentu, w którym można uznać, że jest gotowe do podejmowania świadomych wyborów.
No i właśnie, i, i to jest, i to, i to jest biologia. Kobieta w wieku lat pięćdziesięciu pięciu, kiedy estrogeny przestają działać, do, dochodzi do wieku, w którym może już głosować.